Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, będzie to mega haul z H&M-u. Od razu mówię, że nie jest to jedno zamówienie, część rzeczy była kupowana stacjonarnie, chociaż tak naprawdę chyba tylko jedna, ale nieważne. W każdym razie, jeżeli chodzi o zakupy online, to też one były rozbite na dwa różne zamówienia. Wydaje mi się, że część przynajmniej z tych rzeczy znajdziecie, wszystkie chyba są na stronie, tak mi się wydaje, H&M-u, a część znajdziecie teraz na promocjach, na wyprzedażach, które dopiero co się zaczęły. Chociaż jak ja publikuję ten filmik, to pewnie już z tydzień trwają jakoś tak, nie wiem, kiedy ten filmik poleci. W każdym razie, jeśli chodzi o dzisiejsze zakupy, będzie to zbiorczy haul, także są to zakupy i dla mnie, i dla mojego męża, i dla mojego syna. Postaram się z uwagi na mój profil, jaki tutaj prowadzę, w pierwszej kolejności pokazać Wam moje zakupy, co kupiłam dla siebie, potem zakupy dla dziecka i na koniec dla męża, jeżeli kogoś moda męska interesuje. Także co, nie przedłużając, bo odcinek może chwilę potrwać, zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o zakupy dla mnie, to tak naprawdę kupiłam tylko dwie rzeczy w H&M. Ja jeszcze robiłam zakupy też przed samymi wakacjami do Grecji, bo czegoś mi brakowało, kompletowałam, słońce zaszło, sorry. To kupowałam topy prążkowe, ale to jest taki na zasadzie top bardzo basicowy, który mam na sobie. One są właśnie z Zary. Nie wiem, czy aktualnie są na promocji, ale same w sobie są tanie, bo kosztowały jakieś niecałe 30 zł jeden, 25 zł chyba. Bardzo fajnej jakości, ja mam rozmiar M, jakby kogoś interesowało. To są te takie bokserki typu bokserka, bardzo fajnie się noszą, także mogę Wam polecić bawełniane. Natomiast przechodząc do głównego tematu, czyli H&M-u, kupiłam dwie rzeczy. Prowodyrem moich zakupów, nie ukrywam, była sukienka. Szukałam sukienki plażowej. Chciałam bardzo kupić taką różową, podobała mi się, ale była wiecznie niedostępna. Jak nie zapomnę, to Wam ją albo tutaj pokażę na zdjęciu na przebitce, albo podlinkuję. Natomiast padło na sukienkę taką, która jest mega długa, teraz Wam jej nie pokażę, ona, mogę pokazać tutaj górę. Na przebitkach postaram się ją zmierzyć i Wam zaprezentować. Tutaj ma taką gumkę na górze, która fajnie trzyma się biustu, dość długie ramionczka, które oczywiście możemy sobie troszeczkę regulować tak jak chcemy, bo oczywiście tutaj regulacja jak najbardziej jest, to mnie zachęciło. Ramionczka cieniutkie, makaroniki. To jest sukienka, która z przodu jest trochę bardziej zabudowana, ma trochę wyżej ten dekolt, z tyłu jest on trochę mniejszy, nie wiem, czy to będzie widać, ale nieznacząco. Sukienka, która jest do samej ziemi. Ja mam 1,68 m wzrostu i ta sukienka sięga mi rzeczywiście do ziemi, także ja bym ją radziła nosić tylko i wyłącznie na plażę, nad basen, wiecie, na wakacjach, a po mieście niekoniecznie, no bo będziecie, chodniki nie są super czyste, więc będziecie tą sukienką, wiecie, wszystko zbierać. Jest to sukienka wykonana w 100% z wiskozy, bardzo przyjemna, przewiewna, naprawdę fajnie mi się ją nosiła na wakacjach. Tak jak powiedziałam, greckie wakacje mogę Wam polecić. Jeżeli chodzi o kolor, nie pamiętam, jak ona jest podpisana, czy to jest żółty, czy pomarańcz. Ja bym powiedziała, że to jest takie żółtko jajka, mniej więcej. Jak lubicie jajka sadzone, to coś w ten deseń. Tu jest napisany pomarańczowy. No i tak, to jest taki pomarańczowo-żółty, ciężko określić, taki bardzo słoneczny odcień, naprawdę fajny. I sukienka kosztuje, jest z domieszką modalu, O tak napisali, zaraz Wam podam pełną charakterystykę. Przepraszam, źle Wam podałam, to nie jest wiskoza. Pomyliło mi się, bawełna 48%, modal 52%, ale naprawdę fajny, przewiewny materiał. Sukienka kosztuje, nie jest na promocji, 79,99. Są jeszcze dwa kolory, ciemno-beżowa i czarna. Także jeżeli jesteście zainteresowane, oczywiście wszystko Wam podlinkuję w opisie tego filmu. Także to jest pierwsza rzecz, którą serdecznie Wam polecam, bo naprawdę na wakacjach mi się sprawdziła. A druga rzecz, którą kupiłam też z myślą o wakacjach, bardzo mi się spodobała, szczególnie, no ja nie jestem klapkowa, jakbym miała powiedzieć, jeżeli chodzi o obuwie, to raczej sandały, a w ogóle najczęściej wybieram tak na co dzień japonki, to takie zwykłe, sportowe, do śmigania, powiecie, po domu, po mieszkaniu bądź na miasto. Nie są one jakieś bardzo stylowe, ale chciałam takie buty, które będą fajnie wyglądały, takich zdjęć, filmików też, no ale też będą wygodne. I stanęło na tych butach z H&M-u, które są przepiękne. Jak ostatnio wstawiłam rolkę na Instagramie, to już miałam o nie kilka zapytań, kilka dziewczyn napisało, jakie piękne klapki. Są to klapki wykonane z takiego naturalnego materiału, tutaj z takim węzłem, możecie zobaczyć, w modnym kształcie, bo to jest po takim kwadracie, można powiedzieć, takie ścięte. Jeśli chodzi o rozmiar, to ja mam 37, ale nie wiem, czy kogoś to interesuje. Rozmiar powiedziałabym, że jest w miarę adekwatny. One kosztują w standardowej cenie 99,99. Ja miałam jakiś kupon, więc z niego skorzystałam, ale teraz są na promce właśnie. Możecie je kupić na wyprzedaży zamiast za 99,99 za 69,99, czyli jednak 30 zł taniej, więc się opłaca. Widzę, że zostało mało sztuk, ale to 36-35 rozmiar, reszta rozmiarów jest. I jeżeli chodzi o wykonany materiał, tutaj mamy bawełnę 70% i 30 len. Także to mnie skusiło. Podszewka oczywiście jest, wiadomo, guma termoplastyczna, więc tutaj bez rewelacji, ale skusiła mnie jak najbardziej ta pozostała część, tak, tego obuwia. Natomiast na wakacjach mi się nie sprawdziły, w sensie na wakacjach w nich w ogóle nie chodziłam, z tego względu, że po prostu noga mi spuchła, wiadomo jak to upały, stopa troszeczkę i o ile jeden but włożyłam chyba prawy, tak lewego nie mogłam kompletnie, wiecie, dalej się tutaj przedostać, bo spuchła mi stopa, także ich nie wykorzystałam. Natomiast buty były już noszone jeden raz, wychodziłam w nich na osiedle tutaj, pochodziłam na spacer z córką i powiem Wam tak, one są bardzo ładne, ale czy wygodne? No kwestia dopasowania się do nogi, także daję Wam znać, że wąska stopa musi być koniecznie, bo jak macie jakąś taką szerszą, to nie polecam. Natomiast kwestia pewnie przyzwyczajenia się, tak, bo ta podeszwa, no ona nie jest giętka, tylko to jest taka bardzo sztywna podeszwa. Natomiast jeżeli sztywne podeszwy Wam nie przeszkadzają, to mogę wtedy polecić te klapki, bo naprawdę są przepiękne, bardzo ładnie wyglądają. Ja myślę, że no, odsyłać ich nie będę, mam nadzieję, że będę w nich chodziła. Kwestia jakby rozchodzenia, nic mnie też nie obtarło. Materiał jest naprawdę spoczko, tylko tak jak mówię, no Trzeba też być jakiś tam przyzwyczajonym do klapek. Okej. Tyle, jeżeli chodzi o zakupy dla mnie. Niestety, tak jak mówiłam, nie ma tego wiele. Teraz przejdę do zakupów dla synka. W ogóle mam cały karton ze świeżutkim zamówieniem, którego jeszcze nie rozpakowałam. Natomiast wcześniej synkowi, zważywszy na to, że mamy dwójkę dzieci, mam dwójkę dzieci, tak, syna i córkę starszą i o ile wcześniej po starszym siostrze mógł nosić ubrania, tak teraz no już się robi ten problem, że weszliśmy w rozmiar 92, no a w tym rozmiarze moja córka już miała sukieneczki, kwiatuszki, róże i tak dalej, i tak dalej. Tych koszulek sama nie zamawiałam, co Wam pierwsze pokażę, tylko on je dostał od dziadków, tych koszulek jest naprawdę dużo. Brakowało nam właśnie t-shirtów, bo spodenek jeszcze jako tako ma, chociaż teraz też domówiłam. I tak, jeżeli chodzi o koszulki, tutaj bardzo krótko Wam przedstawię, wszystkie podlinkuję w opisie. Koszulka, koszulka, zwracajcie uwagę na rozmiar, to wiadomo, natomiast rozmiar rozmiarowi nierówny. Przy niektórych koszulkach, jak się okazało, tych co właśnie od dziadków mój syn dostał, było napisane oversize i faktycznie one są mocno luźne. Także jakbym miała Wam polecać jakieś koszulki tak najbardziej, to tak, mogę polecić Wam te. To jest szara koszulka, taka skaterska bym powiedziała, z taką deskorolką i ona jest bardzo fajna, bo nie jest super przy ciele, ale nie jest to oversize, jest taka, powiedziałabym, regular, normalna rozmiarówka. Także dla takiego dzieciaczka, jak nosi 92 rozmiar, to jak najbardziej Wam polecam. Powinna się sprawdzić. Przewiewna, fajna, naprawdę do wielu stylizacji pasuje. Kolejna, którą miałabym Wam polecić, to z białych koszulek. Tutaj mam taką białą koszulkę i ona też jest normalnych rozmiarów, z palemkami, z jakimiś tam napisami, także jak najbardziej. Też ok jest koszulka California, jak najbardziej. Wiem, że to jest taki unisex, bo widziałam na stronie też dziewczynki w tych koszulkach i ona też ma taki, powiedziałabym, regularny rozmiar, więc jak najbardziej spoko. Wszystkie koszulki w ogóle są w 100% z bawełny, bardzo przyjemne. Ceny tych koszulek już Wam nie powiem, ale one są różne. Oscylują od 9,99 do 24,99, mniej więcej takie ceny. Jeszcze całkiem spoko jest ta koszulka, nie każdy lubi takie paciaje, ale powiedzmy, że ona jest trochę większa, ale to jeszcze nie jest oversize i to jest koszulka w takie zygzaki, trochę wygląda jak Zap, te lody, <laughs> o ile je pamiętacie, z napisem Have a great day. No i koszulki, które są piękne, ale to niestety są oversize, są bardzo duże. Koszulka, która jedna z takich, co najbardziej mi się podobała, pasuje do temperamentu mojego syna. No to jest koszulka z taką minką, widzicie, z takim językiem wywieszonym i tu już możecie zobaczyć nawet, myślę, że to widać, ona idzie w ogóle po takim kwadracie, także jest mega taka szeroka, bardziej zwisająca, no ale jak też mamy ciepłe dni, a chłopcy raczej, wiecie, no chłopcy nie chodzą w sukienkach, to może to i wygodnie, tak, że nic tam nie będzie obcierało dziecko, tylko będzie taka luźna do shortów. No ale daję Wam znać, chyba że spróbować tutaj zamówić mniejszy rozmiar. To jest w ogóle jakaś specjalna linia. Dla dwulatka, no jest dwójpółlatek i pływa w tej koszulce. Więc taka. I ostatnia tutaj z koszulek to mamy taką pomarańczową, która też mi się podoba. Laguna, tak? Laguna Beach z takimi palemkami. Bardzo fajna koszulka. Natomiast też to jest taki mocny oversize i też idzie po takim kwadracie. Zrobiłam zamówienie, niemałe.
Także sobie je otwieramy. I zaczniemy od zakupów dla Sory. Będę Wam trochę tutaj szeleściła. Wszystko mam w foliach, od zakupów dla mojego syna. I teraz tak, skoro już mówiliśmy, byliśmy przy koszulkach, to o tych koszulkach wspomnę. Kupiłam mu koszulkę taką brązową, ja bardzo lubię taki odcień i ta jest akurat w jednej sztuce. Jakby ktoś się dziwił, czemu tyle koszulek, to powiem Wam, że mój synek też już chodzi do przedszkola, a w przedszkolu, jak to w każdej placówce, tam muszą być ubrania na zmianę. Także my musimy mieć 3 komplety w przedszkolu, no a reszta w domu. Wiadomo, jak to dziecko często się brudzi, bo to się ubrudzi zupą, tam się ubrudzi drugim daniem i czymś tam, więc musi być w zapasie. Kupiłam koszulkę, która jest w kolorze, który bardzo lubię, taki karmelowy, zresztą mojemu mężowi też się spodobała, z napisem Do Your Own Thing <laughs> i z takim uśmieszkiem i z tego co widzę jest super, bo ona ma regularny taki stan. Nie jest taka jakaś szeroka, więc powinna być dobra, przyjemny materiał, a więc myślę, że ona będzie taka na co dzień, może któryś z tych oversize'ów właśnie pójdzie do przedszkola. To jest koszulka 92 rozmiar i ta koszulka tutaj już mam na zamówieniu, to Wam mogę powiedzieć. Kosztowała bla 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 9,99 po promocji 33% taniej i cały czas jest w tej cenie 9,99, także mogę polecić, wydaje się bardzo przyjemna. Kolejna koszulka i tu już będą koszulki w dwupaku, w sensie ja kupiłam dwa razy, bo były jakieś mega tanie. Ta pomarańczowa koszulka, jasno-pomarańczowa, kosztowała moje drogie 5,99 po promocji, także w ogóle śmieszne pieniądze. Więc kupiłam ją dwa razy właśnie z myślą, że jak kosztuje tyle co jakieś tam ubrania w Pepco, albo jeszcze taniej, to wiecie, to kupię podwójnie, nawet jak będzie oversize. Nie, ona jest troszkę większa, ale wydaje mi się, a może nie, chyba idzie po kwadracie, dobra. To też jest oversize, tylko ona jest bardziej wyprasowana niż ta, <laughs> którą Wam pokazywałam. Także mamy taką szerszą, trudno, będzie do przedszkola najwyżej, ona jest z napisem Kali 1992. Cokolwiek to znaczy, także taką koszulkę mamy dwa razy. Dwa razy wzięłam mu też taką jeszcze koszulkę granatową z palemkami, o, jedna nam zjechała. I o ile dobrze pamiętam, to jest albo taka sama cena, albo mega podobna. Ta koszulka kosztowała 6,99, złotówkę drożej, też jest po promocji. Taka sama jak ta wcześniejsza, więc wiecie co, to jest chyba pomiędzy oversize'em a regularną, bo nie jest aż tak bardzo kwadratowa. Mi się wydaje, że to jest na zasadzie tej zapa, zygzaka, ale zaraz sobie zobaczymy. Ta jest dłuższa, ta granatowa. Więc bardziej regularny stan, tak. Także mogę Wam polecić i ta Kali, coś tam pomarańczowa, jasno-pomarańczowa i tak samo ta, to są takie bardziej regularne stany, także powinny być w pytkę. Trochę luźniejsze, ale nie są to jakieś mega oversize'y, także tą kupiliśmy dwa razy. I kupiłam synkowi jeszcze spodenki, shorty, bo trochę ich ma, ale nie aż tyle, żeby zanieść do przedszkola. Także kupiłam mu dwupak i to już jest stricte dwupak, tak był sprzedawany w różnych kolorach, ale jeżeli chodzi o takie kolory jednolite, to był tylko ten do wyboru, reszta była w jakieś zygzaki, a ja O ile koszulka może być w zygzaki, tak spodnie wolę jednolite. Dwupak kosztował 29,99 po promocji. I cały czas jest przeceniony na tę kwotę. I jedne to są takie miętowe z kotwicą, tak się prezentują. Mój synek, pomimo tego, że dużo je, to jest bardzo szczuplutki, jak na swój wiek, taki smukły i często spodnie mu spadają, także chciałam kupić na gumkę i jeszcze ze sznurkiem, bo jemu trzeba koniecznie wiązać. One są takie przed kolano, myślę, albo do kolana, coś takiego, chyba przed kolano. Więc to są jedne, a drugie są granatowe Sky Sea Sand. O, takiej samej długości. I kupiłam mu jeszcze, były na promocji, pojedynczą sztukę 14,99 po promocji. To jest cena promocyjna i one też są na gumkę ze sznureczkiem, takie niebieskie. Tak się prezentują. Jeżeli chodzi o długość, to one są krótsze od tych granatowych i miętowych, tak. Także jak chcecie kupić te w dwupaku, jeżeli wolicie dłuższe spodenki, to kupujcie te granatowe, bo one są trochę dłuższe. Jednak jest to jakaś różnica, nie wiem, 2 centymetrów, myślę, coś takiego. Więc kupujcie dłuższe, a te są trochę krótsze, a to wiecie, jakieś piaskownicy, nie piaskownicy na plac zabaw albo właśnie do przedszkola, to jak najbardziej będą spoko. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o ubrania i tak szybko się staram dla synka. Przechodzimy do już ostatniej kategorii, czyli ubrania dla męża, więc kogo nie interesuje, to już może wyłączyć, ale pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcji, wiecie, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o ubrania dla męża, to pokażę Wam tylko i wyłącznie spodnie i będzie to wybór dla facetów, którzy nie są szczupakami, czyli nie są tacy. Dla facetów, którzy też nie są otyli, ale takich, którzy są umięśnieni. Umięśnieni? Tak. Którzy mają bardziej rozbudowane mięśnie i to też genetycznie, niekoniecznie od siłowni. U mojego męża zazwyczaj jest problem z udami, że on ma po prostu bardziej umięśnione uda i przez to, nie wiem, częściej jest narażony na jakieś obtarcia, nieobtarcia i on też nie lubi tej mody takich i przykrótkich spodni, zawsze się wkurza, dlaczego spodnie są przed kostkę, on tego nie lubi. Przynajmniej u mężczyzn. I też denerwuje go, że te spodnie są strasznie wąskie. I rzeczywiście, jak ja tak sobie patrzyłam, to w niektórych spodenkach męskich ciężko jest znaleźć taki normalny stan, tylko one często się jakby zwężają. Są takie ala chinosy, czy jak to się nazywa. No mój mąż takich chodzić w spodniach nie może, ze względu na budowę ciała. Więc kupił sobie stacjonarnie spodenki, które mogę Wam polecić, bo już były prane, już były noszone wielokrotnie, a kupił je raptem no przed wyjazdem, tydzień przed wyjazdem, więc nie wiem, 3 tygodnie temu. I to są takie spodnie, nie wiem, czy teraz będzie dobrze widać, spodnie na gumkę, przepraszam, ale też mają tak, są i na gumkę, mają też suwak i guzik, taki zatrzask, sznureczek. I to, co mój mąż bardzo, bardzo lubi, to tak, po pierwsze mają właśnie takie szersze troszkę nogawki, ale nie wiadomo jakie, takie trochę bojówki, ale nie do końca. I mój mąż też jest fanem kieszonek, także im więcej kieszeni, tym lepiej, najlepiej zamykane. Więc one mają po pierwsze na dupci takie kieszonki dwie, Mają oczywiście standardowe kieszenie po tutaj, wiecie, z przodu i jeszcze po boku, z jednego boku mają tylko jedną kieszeń, takie właśnie jak bojówki, a z drugiego też mają taką bojówkową i taką jeszcze na suwak, że można coś schować. Więc naprawdę spoko, jeżeli chodzi o odcienie, to ich było kilka, chyba z 4, już nie pamiętam. Mój mąż sobie zamówił, znaczy właśnie kupił stacjonarnie takie beżowe, piaskowe, 99,99 to jest standardowa cena. I niestety nie weszły na promocję. Wydaje mi się, że one były na promocji, były przecenione, bo ja mojemu mężowi taniej kupowałam, ale inny, a wiem, inny kolor. I właśnie, te jasne nie były na promocji. Mój mąż, ponieważ on spodnie sobie już kupuje bardzo rzadko, a ściuchał te pary, które miał i już idą do wyrzucenia, to stwierdził, że zainwestuje w następne, bo jak już ma sprawdzony fason, to nie nosi, nosi, nosi na lata. Naprawdę, on potrafi w spodniach chodzić 10 lat. Także zainwestowaliśmy w jeszcze jedną parę takich samych, też beżowych. Rozmiar to Wam nic nie powiem, mój mąż ma akurat L-kę, ale no wiecie, nic Wam to nie powie. I zainwestowaliśmy w spodnie te same, tylko w innym kolorze, ciemno-szarym. Tak, 4 kolory macie do wyboru. Czarny, ten beżowy, o którym wspomniałam, jest też zieleń khaki i ciemno-szare. I tylko i wyłącznie z tych wszystkich ciemno-szare jest na promocji 30%, więc zamiast płacić 99,99, płacicie tyle co za klapki, co ja miałam, czyli 69,99. I to jest ten odcień ciemno-szary. Może wyjmę te jedne z folii, żebyś mogła Wam pokazać. Nie wyglądają jak, zależy, w cieniu wyglądają trochę jak wypłowiały czarny, ale już jak widzę na słońcu, to widać, że to jest szarość. O, pokażę Wam. O, widzicie? Ciemno-szary, tu widać. Jak jest do cienia, no to wygląda trochę jak taki wyblakły czarny, ale jak już Wam daję do okna, do słońca, to jest rzeczywiście taki grafitowy, ciemnoszary, fajny kolor. Też będzie do wszystkiego pasować. Okej, moje drogie panie albo drodzy panowie, to był cały haul. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co Wam wpadło w oko, albo co Wy ostatnio upolowałyście, albo co planujecie upolować na obecnej wyprzedaży, bo już się zaczęły się na pewno w H&M-ie. Jeżeli chodzi o... Znaczy jak Wy to oglądacie, to już chyba wszędzie się zaczęły, gdzie tylko mogły. I kiedy ja to nagrywam, to akurat danego dnia mają wejść wyprzedaże w Zarze i w całej tej LPP, tak, sieci, czyli Reserved, Stradivarius, Mohito i tak dalej, i tak dalej. Także czekamy, jak coś fajnego macie na oku, to dawajcie koniecznie znać co. A jeżeli dzisiejszy film Wam się podobał, to oczywiście kciuk w górę mile widziany, subskrypcja mile widziana i koniecznie zaglądajcie do mnie na Instagram, bo tam staram się być bardziej aktywna, częściej publikuję jakieś treści, ostatnio bardzo dużo modowych, bo ten temat mnie kręci, nie ukrywam, ale też kosmetycznych, także co. Trzymajcie się ciepło, buźka, pa!